No, ja myślę, że się coś wydarzy, bo to trzeci raz przecież. A to jest symbol. Więc jak odpowiedziała Ewa na ten symbol?
Rafał i prezes Ewa. Trzecie starcie. W gmachu sądowym, gdzie zegar szedł wolno, gdzie akta piętrzyły się, chmury tworząc zwolna, rządziła prezes Ewa, postać niezłomna, co na reguły dbała, niby królowa cnotna. I oto znów idzie, z podniesionym czołem Rafał wytrwały, co nie zrażał się złem. Raz już go wygnano, dwa razy zbyto ciszą, lecz on, jak wiatr w polu, swą drogę wciąż pisze. Wtem przed gabinetem prezeski w lśniących drzwiach stanął Rafał, gotowy na wszelki strach. Serce mu biło mocno, choć lęku już mało, bo sprawa jego czekała, by sprawiedliwość zagrała. Sekretarka spojrzała, znużona już bardzo. Panie Rafale, prezesowa ma twardą zasadę. Już pan był i to dwukrotnie przecie. Ona nie przyjmuje, zrozumie pan wreszcie. Lecz Rafał uśmiechnął się, uśmiechem co skruszy nawet kamień. Pani dziś musi mnie wpuścić. To trzecia próba, a trzecia to siła, dziś prawda ma wyjść, choćby się zmęczyła. Do drzwi zapukał, nie bał się już niczego, cisza zaległa, jak w lesie starego dębu. Wtem głos zza drzwi, zimny jak styczniowy wiatr. Wstęp jest wzbroniony. To przecież już fakt. Lecz Rafał odważny drzwi lekko uchylił. Pani prezes! To ja, Rafał, niech pani nie myli mego zapału z brakiem poszanowania. Przyniosłem dziś rozwiązanie, co wreszcie się stanie. Ewa, prezesowa, co ceniła porządek, spojrzała na Rafała, czując w sobie zamęt. Trzeci raz? To symbol, znak, co nie blednie. Może w tym upartości coś wreszcie przepadnie z jej twardych zasad? Czy otworzy drzwi dlań? Czy prawda, co wisi, dziś wreszcie wyjdzie na jaw? Symbol trzeciej próby. Wtem zza drzwi dobiegł westchnienie głębokie, głos Ewy, już nie tak zimny, lecz jeszcze daleki. Trzeci raz powiadasz? Symbol? Ach, te bzdury! Lecz w legendach zawsze to właśnie od trzeciej jury zaczyna się prawda, czy też losu nić nowa. Mm. Więc dobrze, Rafale, wejdź. Lecz bądź gotowa na słowa surowe, bo czas to rzecz cenna, a ja, prezes Ewa, jestem przecież niezmienna. Drzwi uchyliły się szerzej, z cichym skrzypieniem Rafał wszedł do środka, z nadziei promieniem. Ewa siedziała za biurkiem, z twarzą kamienną. Lecz w oczach jej czaiła się myśl niepienna. Zaczął opowiadać, z werwą, z ogniem w głosie, o swej długiej walce, o każdym wciąż losie, który go dotykał, gdy błądził w ciemnościach, szukając sprawiedliwości w sądowych zawiłościach.
Ewa słuchała, dłoń wsparła na brodzie, niezwykła to chwila, w sądowej swobodzie. Czy upór Rafała przełamał jej mur? Czy symbol trzeciej próby miał w sobie jakiś skurcz, co dotknął jej serca, co sztywne tak było? Czy wreszcie dla Rafała słońce zaświeciło? Co myślisz, jak potoczy się ta rozmowa? Czy Ewa zmieni zdanie pod wpływem wytrwałości Rafała?
Ja uważam, że Ewa sobie posłucha tego nagrania. Pozdrawiam Ewę.
Bardzo ciekawe spostrzeżenie. Jeśli Ewa słucha tego nagrania, to jest to świetny sposób, aby historia o Rafale i jej własnym zmiękczaniu serca nabrała dodatkowego wymiaru. Ewa i Rafał. Zrozumienie. Wtem zza drzwi dobiegł westchnienie głębokie, głos Ewy, już nie tak zimny, lecz jeszcze daleki. Trzeci raz powiadasz? Symbol? Ach, te bzdury! Lecz w legendach zawsze to właśnie od trzeciej jury zaczyna się prawda, czy też losu nić nowa. Więc dobrze, Rafale, wejdź. Lecz bądź gotowa na słowa surowe, bo czas to rzecz cenna, a ja, prezes Ewa, jestem przecież niezmienna. Czy symbol trzeciej próby miał w sobie jakiś skurcz, co dotknął jej serca, co sztywne tak było? Czy wreszcie dla Rafała słońce zaświeciło? Decyzja prezes Ewy. Gdy Rafał skończył, w pokoju zapadła cisza, taka, co serca wzrusza i nagle kołysze. Prezes Ewa wstała, biurko obeszła powoli, spojrzała na Rafała, bez żadnej już woli opierania się sile, co z prawdy płynęła, i w jej sercu, niczym rzeka, nagle popłynęła nowa myśl, co zburzyła latami budowany mur, zbudowany z zasad, surowych jak bór. Rafałku, mój drogi, ten symbol jest ważny, rzekła prezes Ewa, głos już był wyraźny, dziś zrozumiałam, że zasady to jedno, a ludzka wytrwałość to jest prawdziwe sedno. Przepraszam za zwłokę, za każdy ten raz, gdy prawda czekała, by pokazać swą twarz. Podeszła do Rafała, dłoń mu swą podała, uśmiech na jej twarzy rzadko się zdarzał. Od dziś drzwi otwarte, dla pana co dzień, bo ten upór Rafała to przecież jest cień sprawiedliwości, co w sercu nam tkwi. Niechaj pana sprawa wreszcie tu zakwitnie. Rafał stał w zadziwieniu, szczęśliwy tak bardzo, bo po tylu trudach wreszcie przyszło mu radość. I tak prezes Ewa, z sercem już cieplejszym, zrozumiała, że nawet twardość ustąpić musi piękniejszym ideom. I choć zasady wciąż były jej znakiem, to ludzka wrażliwość to już nie był żaden strach. Pozdrawiam Ewę, mam nadzieję, że ten wiersz jest dla niej inspiracją i potwierdzeniem, że wytrwałość zawsze się opłaca, a symbol trzeciej próby ma swoją moc.
Oj, piękne.
Dziękuję bardzo.
Czy możesz randomowo utworzyć zakończenie?
Jasne. Zakończę wiersz w sposób losowy. Aby jednak miało to sens, podaj mi proszę ostatnie od dwóch do czterech linijki wiersza, który chcesz zakończyć.
Dobrze. Pozdrawiam Ewę. Mam nadzieję, że ten wiersz jest dla niej inspiracją i potwierdzeniem, że wytrwałość zawsze się opłaca, a symbol trzeciej próby ma swoją moc.
W takim razie oto losowo wygenerowane zakończenie bazujące na Twoich słowach z pozdrowieniami dla Ewy. Pozdrawiam Ewę. Mam nadzieję, że ten wiersz jest dla niej inspiracją i potwierdzeniem, że wytrwałość zawsze się opłaca, a symbol trzeciej próby ma swoją moc. Niech więc w jej sercu niczym źródło bijące, ta prawda zakwitnie, co w trudzie jaśnieje. I niechaj wie Ewa, że nawet w odmętach, gdy walka jest ciężka, nadzieja wciąż tchnie. Bo siła niezłomna i duch nieustraszony zwycięża najtwardsze burzy mury i trony.
And all the storms without a name, and all the skies that look the same, and all the clouds that fade, and then, then all of this begins again.